Bardzo sympatyczny klient też kiedyś zwrócił się do mnie i mówi: proszę pana, spłonęła mi hala i towarzystwo nie chce wypłacić odszkodowania. Otóż trochę bez znaczenia jest to, że to była hala zrobiona w postaci takiego namiotu, ale w środku był towar za ładnych kilkaset tysięcy złotych. I tu znowu błędem w ubezpieczeniu, może nawet nie błędem w ubezpieczeniu, tylko błędem w podejściu do tego było to, że klient miał 3 miejsca, gdzie magazynował swoje towary. I uwaga, towarzystwo chce, co nie jest wymagane prawem, żeby miał ewidencję wszystkiego, co ma w danym magazynie. A on mówi: panie, jak przyjmuję, coś kupuję na magazyn, to wkładam tam, gdzie jest miejsce. I ja to mam w ewidencji. A towarzystwo chce wiedzieć, w którym to jest magazynie, bo w razie pożaru weź mi udowodnij, że tam było to albo to i to tyle było warte. Udowodnij mi to. A on mówi: panie, mam to na stanie, ale my nie wiemy, czy to było w tym magazynie, w tamtym czy w trzecim.